Tematu wprowadzą nas pan Marek Jurek, były marszałek Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej. Witamy serdecznie. Prowadzą również pani psycholog doktor habilitowana Urszula Dudziak z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, która akurat do nas zmierza. Zmierza również do nas pan profesor doktor habilitowany Michał Wojciechowski z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Tak jak mnie poinformowano prze, przed chwilą, to powinni być, no właściwie już za chwileczkę. Szanowni Państwo, w celu zobrazowania ataku na rodzinę chciałabym przytoczyć kilka informacji z tego roku, które wzięłam z internetu. Jest ich o wiele, wiele więcej, ale ja wybrałam takie trzy pierwsze. Daily Mail donosi, że brytyjskie władze zamierzają w najbliższym czasie usunąć słowa matka i ojciec z formularzy, które trzeba wypełnić w celu uzyskania paszportu. Zamiast nich, zgodnie z wolą obrońców praw homoseksualistów, pojawiają się terminy rodzic jeden i rodzic dwa. Następny przykład. Władze Meksyku po przeprowadzonej legalizacji związków osób tej samej płci wprowadzają dwuletnie licencję małżeńską. Po okresie dwóch lat małżonkowie będą mogli licencję przedłużyć lub rozstać się. Następny przykład. Uchodząca za najbardziej konserwatywną gazetę w Kanadzie, The National Post, przeprosiła aktywistów homoseksualnych za zamieszczenie prorodzinnej reklamy i w formie zadośćuczynienia przekazała wpływy z niej jednej z organizacji skupiających homoseksualistów. Co ta reklama zawierała? To było, proszę Państwa, zdjęcie dziewczynki z takim hasłem: proszę, nie wprowadzajcie mnie w zakłopotanie. Jestem dziewczynką. Nie uczcie mnie, że mam zadawać sobie pytanie, czy jestem chłopcem, transseksualistą, interseksualistą, czy jednym i drugim. Oczywiście redakcja przeprosiła za, to, za umieszczenie tej reklamy, ale to nie wszystko. Obiecała, że podejmie kroki w celu zapewnienia, by w przyszłości jej procedury służące weryfikacji treści reklamy były ściśle przestrzegane. Proszę Państwa, z perspektywy polskiej wydaje się, że atak na rodzinę jest radykalnie czymś nowym. A tak naprawdę jest to zjawisko bardzo, bardzo stare. Jak stare jest, jak stara jest myśl rewolucyjna w kulturze, w kulturze europejskiej, której źródłem jest okres oświecenia. Już Rousseau pisał, jak i inni pisali z taką wielką pasją o tym, że rodzina Naturalna rodzina sprzyja ograniczeniu wolności człowieka. Ba mało, Rousseau nawet powiedział, że ona krzywdzi mężczyzn, mężczyzn, kobiet, a nawet i dzieci. Ale Marx i Engels idą dalej, oni się w ogóle chcą pozbyć rodziny. I piszą w manifestie komunistycznym tak. Na czym opiera się współczesna rodzina? Rodzina burżuazyjna. Na kapitale, na dorobku prywatnym. Całkowicie rozwinięta istnieje ona tylko dla burżuazji, ale jej uzupełnieniem jest przymusowy brak rodziny u proletariuszy oraz prostytucja publiczna. Rodzina burżuazyjna zaniknie naturalnie wraz z zanikiem tego jej uzupełnienia, a jedno i drugie przestanie istnieć wraz z zanikiem kapitału. Zarzucacie nam, że chcemy znieść wyzysk dzieci przez rodziców. Przynajmniej przyznajemy się do tej zbrodni, ale powiadacie, najtkliwsze stosunki skazujemy na zagładę, gdy wychowanie domowe zastępu-, zastępujemy przez społeczne. A czy i o waszym wychowaniu nie decyduje społeczeństwo? Przez stosunki społeczne, w których mikrofon wbrew pozorom jest dosyć ciężki, <laughs> muszę Państwu powiedzieć. Przez stosunki społeczne, w których się wasze wychowanie odbywa przez mniej lub bardziej pośrednie czy bezpośrednie wtrącanie się społeczeństwa za pomocą szkoły. Komuniści nie wymyślili oddziaływania społeczeństwa na wychowanie. Zmieniają oni tylko charakter tego oddziaływania, wyrywają wychowanie spod wpływu klasy panującej. Frazesy burżuazyjne o rodzinie i wychowaniu, o tkliwym stosunku między rodzicami a dziećmi stają się tym wstrętniejsze, im bardziej w wyniku rozwoju wielkiego przemysłu zerwane zostają wszelkie więzy rodzinne u proletariuszy, a dzieci stają się zwykłymi przedmiotami handlu i narzędziami pracy. Proszę Państwa, rodzina dla Marksa i Engelsa była nie tylko swoistym kłamstwem proletariuszy, burżuazji, przepraszam, burżuazji, demaskowanym przez jej brak i brak rodziny i jej rozpad właśnie w, u proletariuszy. Ale oni też uważali, że rodzina jest także i, i taką przeszkodą do tego, aby wprowadzać dyktat proletariuszy. Zresztą tą myśl rozwinął Wilhelm Reich, który to był taki austriacki komunista żyjący w Związku Sowieckim za czasów Lenina, który pisze w swoim dziele Rewolucja seksualna. Funkcje społeczne instytucji małżeństwa są trojakiego rodzaju: ekonomicznego, politycznego i społecznego. Funkcje te pokrywają się z funkcjami rodziny.
Funkcja ekonomiczna, tak jak w dziejach ludzkości, małżeństwo zaczyna rozwijać się wraz z posiadaniem środków produkcji. Tak też z tej bazy materialnej czerpie na bieżąco uprawnienia do egzystencji. Oznacza to, że jak długo będzie istniała prywatna własność środków produkcji, tak długo małżeństwo będzie społeczeństwu potrzebne i tak długo będzie miało sens społeczny, ponieważ trwałe małżeństwo monogamiczne stanowi siłą rzeczy rdzeń, stanowi rzeczy rdzeń rodzinny, a ta z kolei, jak już wywodziliśmy, staje się w dzieciństwie miejscem przygotowania ideologicznego dla każdego członka autorytatywnie kierowanego społeczeństwa, uprawnionego również do istnienia w aspekcie politycznym. Wilhelm Reich nie miał wątpliwości, że jeżeli włączy się, proszę Państwa, kobietę i mężczyznę w proces produkcji, to nastąpi rozluźnienie związku pomiędzy nimi, a tym samym nastąpi zanik małżeństwa, a co dalej idzie, oczywiście opiekę w tym momencie powierzy się żłobkom, domu kultury, klubom sportowym i tak dalej, i tak dalej. Wilhelm Reich uważał również, że, proszę Państwa, do, do likwidacji rodziny, a także zwycięstwa rewolucji jest wczesne pobudzenie zainteresowania seksualnością młodzieży. Pisze on tak, zatem sprawa jest zupełnie jasna. Swoboda seksualna młodzieży oznacza upadek małżeństwa. Natomiast tłumienie sfery seksualnej u młodzieży mają uczynić zdolną do małżeństwa. Kończąc ten wstęp, chciałabym zadać również takie pytanie. Jeżeli zawiesimy nasz sąd o stosunku myśli rewolucyjnej do tradycyjnej rodziny, to zobaczymy, że atak na rodzinę w tym nurcie ma swoje źródło w ocenie rodziny jako coś, co ogranicza, jako miejsca, które ogranicza człowieka, wolność człowieka, prawda? Jest również źródłem jego nieszczęść osobistych, osobistych. I destrukcja rodziny, proszę Państwa, ma oczywiście uszczęśliwić człowieka, ma stworzenie możliwości jego realizacji samego siebie. I teraz innymi słowy, to jest takie tworzenie raju na ziemi. Pierwsza próba tworzenia raju na ziemi to była próba odebrania własności prywatnej, usunięcia własności prywatnej. Ona, jak wiemy, zakończyła się na niczym. Natomiast pytanie się teraz rodzi, czy druga próba, próba destrukcji rodziny, czy jak według Pana się zakończy? Sukcesem czy klęską? Tak jak było w przypadku właśnie wywłaszczania.
Bardzo dziękuję. Ja przede wszystkim bardzo dziękuję za zaproszenie do Klubu Gazety Polskiej w Olsztynie. Cieszę się, że mogłem być drugi raz w Państwa mieście w tym roku. To już jest drugi raz. Poprzednio chyba przyjeżdżałem rzadziej. Również dziękuję nie tylko Klubowi Gazety Polskiej, ale i panu profesorowi Michałowi Wojciechowskiemu za zaproszenie na, na to spotkanie. Ale również dziękuję pani przewodniczącej za ten wstęp do naszego spotkania, bardzo cenny, dlatego że on właściwie zwalnia mnie od dłuższego wstępu do naszego spotkania. Dlatego, że pani przewodnicząca doskonale zarysowała, jak w tej chwili wygląda kryzys rodziny i właściwie również kryzys kultury politycznej dotyczącej rodziny. Niechęć instytucji publicznych, wielkich instytucji kultury masowej w stosunku do rodziny. Tylko że to, o czym chcę Państwu powiedzieć, zaczyna się dokładnie w tym punkcie, gdzie Pani Przewodnicząca skończyła. Dlatego, że to było bardzo cenne wprowadzenie i myślę, że w każdej instytucji kulturalnej, społecznej, takiej jak Klub Gazety Polskiej, warto o takich rzeczach mówić. My sobie musimy dokładnie zdać sprawę, jak dzisiaj kryzys rodziny wygląda, jak wygląda stosunek państwa liberalnego do rodziny, dominujących sił politycznych do, do rodziny, współczesnej kultury masowej do rodziny. Natomiast my musimy zacząć gdzie indziej, dlatego że politycy, zauważcie Państwo, nawet ci tak zwani politycy konserwatywni, czy, czy może nie, nie tyle konserwatywni, co tak zwani politycy centroprawicowi, właśnie konstatują, kończą na tym, o czym mówiła pani przewodnicząca. Stwierdzają, jest źle, żyjemy w społeczeństwie, które nie robi, nie lubi rodziny, musimy bronić wartości rodzinnych. I właściwie nie wiadomo, co z tego wynika. I właściwie nie wiadomo, co z tego wynika. Dlatego, że y, może to być lament na przykład nad mediami. Y, media nie lubią rodziny, więc głosujmy na tych, których nie lubią media. I sprawa załatwiona. I sprawa załatwiona. Albo na przykład będziemy urządzać y, sesje okolicznościowe y, ku czci y, rodziny. Albo na naszych zebraniach uroczystych będziemy dużo mówić o tym, że my kochamy rodzinę. I w ten sposób będziemy kultywować wartości rodzinne. I w tym momencie, proszę Państwa, jest kropka i sprawa się zatrzymuje. Tymczasem ja dziękuję za zaproponowanie tematu tego dzisiejszego spotkania panu profesorowi Wojciechowskiemu, bo my się mamy zastanowić nad tym, co państwo, jaki jest stosunek państwa do rodziny, nie tylko, żeby stwierdzić, że stosunek państwa liberalnego jest negatywny, ale również w jaki sposób państwo dobra wspólnego, jakie działania w tej sytuacji powinno podjąć na rzecz rodziny. Dlatego, że państwo to nasza zbiorowa wolność. Mamy władzę suwerenną, więc możemy kształtować swój los. Tak jak wtedy, kiedy mamy władzę nad sobą, możemy kształtować swój, swój los osobisty. Mając władzę suwerenną w państwie, możemy kształtować swój los zbiorowy.
Warto zastanowić się, co państwo, co państwo dla rodziny może i powinno zrobić. Ale pierwsze mówię jeszcze może, żeby tak zaczepić o to, o czym mówiliśmy. Zauważmy, proszę Państwa, że żyjemy pod władzą tego, co Benedykt szesnasty określił jako dyktatura relatywizmu. Oczywiście Ojciec Święty, jak mówi o dyktaturze relatywizmu, to bardzo często ma na myśli sprawy zupełnie ostateczne. Że na przykład yy, przyjmuje się w państwie, że równie dobrze możemy żyć w społeczeństwie chrześcijańskim, jak w społeczeństwie ateistycznym. To są dwie równoważne propozycje. Tak samo jak na przykład w tak zwanej, yy, mówię tak zwanej filozofii postmodernistycznej, bo to jest raczej yy, ta dziedzina sztuki, raczej powinna być kwalifikowana jako rodzaj retoryki, może uporządkowanej retoryki, a nie filozofii, nie poszukiwania mądrości, nie poszukiwania prawdy o byciu. Ale w tak zwanej filozofii postmodernistycznej, proszę Państwa, przyjmuje się, prawda, istnieją tylko różne narracje o życiu ludzkim, w jednym się mieści rodzina, a w innym właśnie rodzina jest tym przekleństwem, od którego trzeba młodego człowieka uwalniać. Tam mamy cały ten ciąg od Platona przez Rousseau po, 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 po Pawkę Morozowa i Komsomoł, prawda? Tych instytucji, które mają człowieka odciążyć od wpływu rodziny i uczynić go wolnym od rodziny. Ale proszę Państwa, dyktatura relatywizmu najbardziej się konkretyzuje, jeżeli docieramy do tego, że państwo nie wie, czy rodzina jest dobrem, czy złem. I państwo nam mówi, no jest rodzina, ale drugą propozycją, dwieście lat temu nam powiedziano, może być alternatywna rodzina. Komuś nie wyszła jedna rodzina, niech sobie założy nową. A dzisiaj w ogóle już jest niepotrzebna rodzina, tylko mogą być wolne związki. Ale oczywiście, proszę Państwa, uwaga, ludzi nie wolno również zmuszać do życia w wolnych związkach. Ponieważ twierdzenie, że związek stały jest czymś lepszym od przypadkowego, też jest rodzajem represji moralnej. No i mamy, proszę Państwa, całą sekwencję zboczeń. To, co, to, co ja ostatnio miałem przyjemność w takiej debacie publicznej z profesorem Środą powiedzieć, że może to zgorszy tamtą publiczność, do której mówiłem, ale mamy całą nową sekwencję zboczeń. Nie będę mówił o tych, o których pisano pięćdziesiąt lat temu w podręcznikach medycyny, ale różnego rodzaju doggingi, darkroomy, różnego rodzaju, proszę Państwa, swingersów. Nawet nie będę opisywał, co to znaczy. Ale jest to po prostu cała sekwencja nowych zboczeń. Najzwyczajniej powstałych na dlatego, że między innymi szerzących się zgodnie z taką bardzo trafną intuicją socjologiczną świętego Wincentego Paulo, że zło tolerowane się szerzy, między innymi dlatego, że nie, nie napotykają na żaden sprzeciw. I państwo współczesne to jest państwo, które bardzo daleko odeszło od tego, co pewien w zasadzie taki Dosyć lewicowo-liberalny, jak na swoje czasy, polityk amerykański, to znaczy senator Robert Kennedy, powiedział czterdzieści lat, czterdzieści pięć lat temu przed swoją śmiercią, że właściwie powinniśmy się razem zastanowić, co zrobić, żeby nasze rodziny były bardziej trwałe. Wtedy jeszcze paradygmat, zasada ogólna była taka, że właściwie dla społeczeństwa jest dobrze, jeżeli rodziny są trwałe. Dzisiaj współczesne państwo już w ogóle nie wie, czy potrzebne są rodziny. Bo właśnie Sejm będzie debatował nad ustawą o wolnych związkach. I w tym punkcie stoimy. Tylko proszę Państwa, nasza refleksja nie powinna się zamykać na stwierdzeniu, że musimy opowiadać o wartościach rodzinnych, tylko się musimy zastanowić, co robić, żeby rodzina funkcjonowała dobrze. Pani Przewodnicząca mówiła o tym, w jaki sposób lansowanie pracy zawodowej kobiet wpłynęło na rozluźnienie więzi rodzinnych. Ale, proszę Państwa, ja zacznę od czegoś innego. Zobaczcie Państwo, jaki wpływ na demografię ma współczesny system podatkowy. I e, chociaż e, są e, na sali e, zaprzyjaźnieni z nami członkowie Unii Polityki Realnej, to ja muszę powiedzieć, że wyrażę swoje głębokie zgorszenie, proszę Państwa, kiedy ja słyszę, że się mówi, że jeżeli się obniża podatki rodzinom, to zaraz się słyszy socjal albo, proszę Państwa, socjal, albo ulgi, takie pojęcie ulgi, prawda, że jeżeli się obniża podatki rodzinom, się mówi ulgi. Proszę Państwa, to będą ulgi, jeżeli cofniemy zegar historii podatkowej co najmniej o pięćdziesiąt lat. My sobie często nie zdajemy sprawy, że najważniejszym podatkiem, poprzez który zaopatrza się obecny budżet państwa, to nie jest, proszę Państwa, ani P I T, który jest udręką, no, w większości wypadków trzeba powiedzieć prawdę, no, myślę, dla naszych żon, ani C I T, który został obniżony zresztą około dziesięć lat temu, ani akcyza, przy pomocy której można zaopatrywać budżet, prawda, szybko, bo, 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 bo jeżeli trzeba ściągnąć pieniądze, tylko tym podatkiem, który zaopatruje około dwóch trzecich budżetu, jest po prostu V A T. Podatek, który dzisiaj Państwo płacili, wczoraj, wczoraj Państwo płacili i jutro zapłacicie w sklepie. V A T. V A T, czyli podatek od wyżywienia rodziny. Ten podatek pośredni to jest, proszę Państwa, najważniejszy podatek, który płacimy. V A T to jest nowa inwencja. To nie jest żaden ze starych podatków, które istniały w historii. Podatków od własności albo podatków od dochodu ewentualnie. Podatek od wyżywienia rodziny to jest inwencja ostatnich pięćdziesięciu lat.
I proszę Państwa, zwróćcie Państwo uwagę, jak dzisiaj udręczona podatkowo jest rodzina. Przeciętne koszty według socjologów, no nie wiem, zawsze o te wszystkie koszyki przeciętne to się można spierać, ile one wynoszą, ale generalnie przyjmuje się, że przeciętne koszty wyżywienia dziecka dzisiaj w Polsce to jest nieco ponad tysiąc złotych. Czyli proszę Państwa, wiemy jaki jest V A T, prawda? Czyli z tego wynika, że co miesiąc każda rodzina za posiadanie jednego dziecka płaci około dwieście trzydzieści, ponad dwieście trzydzieści, bo to jest ponad tysiąc złotych, przyjmijmy około dwieście pięćdziesiąt złotych podatku. Rocznie rodzina za posiadanie dziecka płaci trzy tysiące złotych podatku. Rodzina z dwójką dzieci w naszych czasach, muszę powiedzieć, że myśmy się trzydzieści lat temu martwili. Jak mój przyjaciel Marian Piłka, wiceprezes naszej Prawicy Rzeczypospolitej, pisał w Polityce Polskiej Podziemnej taki artykuł Ludność i Niepodległość, myśmy się martwili, że takim y, powszechnie dominującym modelem rodziny to jest rodzina z dwójką dzieci. Dzisiaj to jest model coraz bardziej cofający się. Tych rodzin jest coraz mniej z dwójką dzieci. Bo proszę Państwa, y, oczywiście dziecko zawsze kosztuje, ale zauważcie Państwo, że niezależnie od kosztów utrzymania, rodzina z jednym dzieckiem wyda na jego, na jego utrzymanie, proszę Państwa, wyda na jego utrzymanie ponad dziesięć tysięcy złotych w ciągu roku. Ale jeszcze od tego zapłaci trzy tysiące złotych podatku. Rodzina z dwójką dzieci zapłaci sześć tysięcy złotych podatku. Rodzina z trójką dzieci zapłaci dziewięć tysięcy złotych podatku. Za to, że ma dzieci. To jest, proszę Państwa, horrendalne i absurdalne. I dlatego ja się najgłębiej nie zgadzam, i to apel do wszystkich przyjaciół, żebyśmy nigdy nie używali ani słowa ulgi, ani słowa socjal. Dopóki nie zniesiemy V A T-u, najgłębiej się nie zgadzam, żeby nazywano ulgami wyrównawczy zwrot części podatku rodzinie, który codziennie w sklepie płacimy za to, że mamy dzieci. Ponieważ, proszę Państwa, jest to po prostu horrendum. Jest to horrendum. Papież Pius jedenasty w Quadragesimo Anno pisał, że jest rzeczą zasadną, żeby państwo zbierało pieniądze do budżetu, własność prywatna nie jest prawem absolutnym, ale pod pretekstem tego, że człowiek ma obowiązki społeczne, nie można prowadzić do tego, że własność przestaje być własnością. Tak między innymi socjaliści w Anglii po drugiej wojnie światowej zrobili z, proszę Państwa, własnością starych rodzin. Przyjęto założenie, że jak ktoś, prawda, pracuje na poczcie czy w szkole, ale odziedziczył rezydencję na wsi po dziadku, no to to jest wielka własność i należy mu tak dołożyć, prawda, żeby musiał sprzedać. No i bardzo szybko to sprzedano. Obrotnym, obrotnym nowobogackim, potem szejkom arabskim i tak dalej.
Ale proszę Państwa, tutaj nie jesteśmy właścicielami swojej własnej pracy. I dlatego ja powtórzę, dopóki nie zniesiemy tego podatku, a pewnie go nie zniesiemy, dlatego że jego zaletą jest to, że się go najprościej ściąga, to obniżenie podatków dla rodzin wychowujących dzieci jest absolutną koniecznością. I dlatego my wspólnie z naszymi przyjaciółmi z Unii solidarnie mówiliśmy przez ostatnie miesiące o tym, że jest konieczne zagwarantowanie ryczałtowego zwrotu podatku V A T każdej rodzinie na każde wychowywane dziecko. Myśmy mówili tylko o tym, żeby ten podatek zwrócić. Chociaż, proszę Państwa, to wcale nie znaczy, że jak rodzice zapłacą P I T, to i z tego nie powinno się im zmniejszyć tego podatku, bo oni wychowują dziecko dla społeczeństwa. Ale mówię, tylko zwrócić to, co państwo zabiera poprzez V A T za to, że mamy dzieci. I to jest, proszę Państwa, pierwszy przykład intencjonalnego, konkretnego działania antyrodzinnego, które należy zlikwidować. Które należy, proszę Państwa, zlikwidować. I, yy, i tu nie trzeba opowiadać o wartościach, ani mówić, że to jest niesprawiedliwe, tylko po prostu należy to zlikwidować. I można, bo ja przypomnę, że cztery lata temu, kiedy obniżaliśmy w podatku P I T, który jest podatkiem no, nie, nie, bardzo, bardzo biurokratycznym, ale kiedy obniżaliśmy ten podatek P I T dla rodzin wychowujących dzieci, wtedy z inicjatywy Prawicy Rzeczypospolitej myśmy obniżyli go do tysiąca stu pięćdziesięciu złotych na jedno dziecko yy, rocznie. Daliśmy yy, prawo do, do, do pominięcia tego w podatku, do odpisu yy, podatkowego, a rząd proponował dwa razy mniej. I gospodarce to posłużyło. Dlatego, że popyt wewnętrzny, to, że ludzie mogą robić zakupy, to, że sprzedajemy i za granicą, ale również w kraju, jest korzystne dla gospodarki. I proszę Państwa, i to można zrobić i tego się możemy domagać. Sprawa druga, o której trzeba, yy, yy, sprawa druga, o której trzeba powiedzieć. Proszę Państwa, mamy bardzo rozdęte państwo yy, socjalne, ma bardzo, bardzo wiele yy, agend, które musi obsługiwać, na które musi wydawać pieniądze, ale od paru lat mamy kompletnie zamrożone dodatki rodzinne dla rodzin najbiedniejszych. Na wszystko się wydaje pieniądze, na to nie ma. One są zamrożone i proszę Państwa, to powoduje, że kilkadziesiąt tysięcy rodzin corocznie, czyli jak policzymy, to, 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 to praktycznie kilka tysięcy rodzin miesięcznie, czyli codziennie ileś rodzin traci prawo do korzystania z tych dodatków rodzinnych, tylko dlatego, że nie zostały one zwaloryzowane. Czy to jest akurat naprawdę ten punkt polityki społecznej państwa, który należało zamrozić? To jest znowu pytanie, to jest coś, co, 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 co yy, wymagałoby natychmiastowej yy, interwencji. Proszę Państwa, sprawa trzecia. Szkoła.
Szkoła z zasady powinna współpracować z rodziną i powinna współpracować z Kościołem. Dlatego, że jeżeli są, to kardynał Wyszyński o tym pisał w latach trzydziestych, jeżeli są te trzy podmioty wychowawcze, które kształtują we współczesnym społeczeństwie młodego człowieka, to z natury rzeczy, ze względu na jego prawo do rozwoju, ze względu na naturalne prawo rodziny, to znaczy na to, że rodzice za niego odpowiadają, to powinny ze sobą współpracować. To Kościół, do którego mały człowiek należy od, od momentu, kiedy został ochrzczony. Państwo, no bo wszyscy jesteśmy obywatelami państwa i przede wszystkim rodzina. Kompetencje państwa w dziedzinie wychowania są dość wąskie i wyłącznie pomocnicze. Ono powinno dziecku dać to, czego nie da rodzina, czego nie da Kościół, ponieważ nie leży ani w możliwościach rodziny, ani w kompetencjach Kościoła, ale coś, co będzie pomagać rodzinie i Kościołowi. To znaczy dać wiedzę obywatelską, znaczy dać oczywiście wiedzę ogólną, która będzie przygotowaniem do wykształcenia zawodowego i tak dalej. Ale szkoła powszechna w sposób konieczny powinna współpracować z rodziną. Tym, tymczasem, proszę Państwa, co my mamy? No spójrzmy na przykład na taką rzecz jak wychowanie seksualne w szkołach. Działanie samo w sobie, działanie samo w sobie, traktujące sferę seksualną nie jako przyporządkowaną do małżeństwa, tylko jako propozycję, z której młody człowiek może skorzystać i musi tę sferę poznać. Nawet się bardzo często jako uzasadnienie tego, tej edukacji seksualnej w szkołach podaje to, że młodzi ludzie bardzo wcześnie rozpoczynają życie seksualne i powinni zdobyć odpowiednie kompetencje do tego. To spowodowało, że emerytowany już ksiądz prymas Polski, kardynał Glemp, powiedział kiedyś, że młody człowiek dzisiaj nie musi znać kultury klasycznej, nie musi znać historii ojczystej, nie mówiąc o filozofii. Przede wszystkim musi mieć wiedzę seksualną, to jest najważniejsze. To w szkole wokół tego powinna się koncentrować debata. To jest, proszę Państwa, to budzi najwięcej emocji, to jest ta ideologia. Ale proszę Państwa, to wychowanie seksualne budzi sprzeciw na całym świecie rodzin, które chcą, żeby młody człowiek najpierw otrzymał wychowanie moralne i wiedza seksualna powinna być dodatkiem do tego wychowania moralnego, a nie powinna być autonomiczna. To jest tak, proszę Państwa, jak z używaniem broni. Broń bywa rzeczą piękną. To każdy, kto był w Muzeum Wojska Polskiego, wie, że broń bywa rzeczą piękną. Że czasami bywa dziełem sztuki. Broń bywa rzeczą potrzebną, bo nie ma życia ludzkiego bez obrony przed agresorem.
Broń jest potrzebna państwu, jest potrzebna wojsku, policji i tak dalej. Ale to nie znaczy, że młodych ludzi piętnasto-szesnastoletnich należy uczyć strzelać. Zanim się jeszcze im nie powie, że, że na przykład, że, że, że człowieka nie można zabić, tak jak się na filmie widzi, czy w grach komputerowych. I że należy broń dawać do ręki, czy prawda, czy opisywać, czy na przykład wprowadzić edukację, edukację zbrojną i prawda, pokazywać, gdzie można zadać cios nożem, albo, albo jak do człowieka strzelić, prawda, jak rękę trzymać i tak dalej. No pytanie, pytanie po co? No tak jak, proszę Państwa, używanie broni jest przyporządkowane do obrony prawa i wykonywania władzy publicznej suwerennego państwa, ewentualnie no, używanie broni może być kompetencją dorosłego człowieka do obrony jego domu, albo człowieka dorosłego. Tak samo, proszę Państwa, tak samo no, sfera seksualna jest przyporządkowana do małżeństwa. No, to, to jest sfera dobra, piękna, ale przyporządkowana do małżeństwa. W żaden sposób nie, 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 nie taka, która powinna być propozycją tymczasem. Nie dość, że szkoła, współczesne ideologie te seksualne proponują autonomizację tej sfery seksualnej, to na dodatek forsują to niezależnie od rodziny. Do tego stopnia, proszę Państwa, że na tej debacie, o której Państwu mówiłem, ostatnio podniosła się jedna pani, która daje po prostu swoje prywatne świadectwo. Mówi, że córka przynosi ze szkoły kwitek, że jeżeli, czy, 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 czy zawiadamia, że, że jeżeli rodzice sobie nie życzą edukacji seksualnej, to mają napisać. Czyli, proszę Państwa, domniemaniem współczesnego państwa, domniemaniem jest to, że młody człowiek życzy sobie seksualnej, że rodzina życzy sobie seksualnej edukacji. Trzeba się upominać o to, żeby tego nie było. To nie jest coś, co jest dlatego, że ktoś sobie tego życzy, tylko jest domniemanie, że wszyscy sobie tego życzą, co najwyżej można to ewentualnie pominąć, jeżeli podejmiemy szczególne zabiegi. Proszę Państwa, to powinno się zmienić natychmiast. Szkoła musi być szkołą nastawioną na wychowanie do rodziny i współpracę z rodziną. Sprawa, proszę Państwa, następna. Oczywiście